Która jest godzina? Midnight, skarbie, wstawaj, muszę iść do pracy. Tata cię odwiezie do tej szkoły. Mamo, pierw się puka, a potem się wchodzi, no. Kolejny do dupy dzień. Jak zwykle. Cześć, tato.
Hej, co słychać? Stres przed szkołą?
W sumie to nie za bardzo. Jest tam moja taka koleżanka Sadie w tej szkole, więc będzie mi troszkę raźniej zawsze.
Co to jest w ogóle za szkoła?
Sama nie wiem, wszystkiego dziś się dowiem. Wiem, że w mojej starej szkole był taki jeden, co się we mnie kochał ciągle. Mam nadzieję, że też się nie przepisze. A może to ty się w nim kochałaś, a nie on w tobie? Hmm? Zamknij się, Dolores, nie wiesz, jak było. Ach, musiałam się w końcu przepisać, tato, bo ta baba się ciągle na mnie wyżywała.
<laughs> Nie, no wszystko okej, rozumiem. Mam nadzieję, że będzie zadowolona z tej szkoły.
Słychać was na pół korytarza. Proszę nie gadać za długo i proszę się pakować do szkoły. Midnight, później powiedz mi, co z tą szkołą, a ty masz nie jeść za dużo ciastek. Papa, kochanie.
Pa, mamo. Kochanie, spokojnie, zdążymy do szkoły. Szkoła nigdy nie ucieknie i pamiętaj, nie rozlej kawę klientom. <laughs> Bardzo śmieszne. Pa! Dobra, dziewczyny, koniec gadania, idziemy do szkoły. A ty masz, mała smarkulu, się nie wtrącać w moje życie. Matko kochana. Oto i ona. Sadie! Fajnie, że jesteś, ale powiem ci, że dawno cię już nie widziałam. Kiedy to było? Od podstawówki? <laughs> Bardzo, ale to bardzo możliwe. Szkoda, że się od września nie przepisałaś. Tyle rzeczy się działo. Jezu, bym zapomniała. To jest Kenzie. Kenzie to jest moja stara przyjaciółka z podstawówki. Hej. Cześć, Midnight jestem. Tak, dokładnie. A więc chodź, musimy cię oprowadzić po szkole. Na co czekacie? Chodźmy. Okej. Więc tak, wiem, teraz może ci się to wszystko takie pogmatwane wydawać, ale uwierz mi, spokojnie, stopniowo się przyzwyczaisz. Więc no. Wiem, jestem na to przygotowana. No to opowiadaj, co gdzie jest. Słyszałaś to chyba jedne. Słuchaj, dziewczyno, to nie ma co oprowadzać cię po tej szkole. Chciałam się poprowadzić po wszystkich pet shopach, co tutaj są. Okej, rozumiem chyba. Widzisz tych dwóch kolesi tam? Na schodach są. No widzę i co? Ten wysoki to jest łamacz serc, on ma swoje upodobanie, więc jeśli się w nim zakochasz, to nie steruj. To jest wysoka półka, uwierz mi. Shorthair jest przyjacielem i ma na imię Maxim. Łamacz serc ma na imię Archie. Kiedyś chciałam z nim chodzić, ale niestety nie wyszło, więc no, może tobie się uda. O mój Boże, Sadie, nie myślę na razie o związku, myślę o zaklimatyzowaniu się w tej szkole. Spokojnie zaklimatyzujesz się. Ale zapomniałam ci przedstawić jedną dziewczynę, która jest najistotniejszą dziewczyną, jeśli chcesz kiedykolwiek pogadać z łamaczem serc. Jest to Feli, jego obecna dziewczyna. Powiem ci szczerze tak, Feli jest naprawdę miłą osobą, ale radzę ci na nią uważać. Jej tata jest strasznie bogaty.
Radzę ci się od niej trzymać z daleka, bo uwierz mi, jej rodzice są straszni bogaci i zwykłe powiedzenie obraźliwe na nią to już jest... Już masz skończoną reputację do końca swojego życia. Miałaś kiedyś z nią jakieś problemy? A bo to raz, słuchaj, osądziła mnie, że kiedyś spałam z jej chłopakiem, jak to nie było tak, mieliśmy razem projekt do zrobienia, a ona już oczywiście musiała sobie wymyśleć, więc no, troszkę mi się obiło, ale no cóż, co mogłam zrobić? Ale wiesz, od tej dramy minął równy rok, więc <laughs> między nami już stosunki się poprawiły definitywnie. Ale naprawdę radzę ci z nią nie zadzierać, uwierz mi. To mówię ci to dla twojego dobra, bo cię naprawdę lubię. Mua, mój najprzystojniejszy na świecie. Moja cudowna Feli. Kocham cię nad życie. Może pójdziemy do automatu, co ty na to? Oczywiście, chodź. Cześć, Sadie. Jak tam dzionek mija? Mi mija znakomicie, a tobie? Mój mija cudownie. <laughs> O, jaką masz piękną obrożę, do twarzy ci w niej bardzo. Dziękuję, Feli.
A to kto za nowa?
Hej, jestem Midnight. Jesteś bardzo podobna do Lunar. A, w świętej pamięci Lunar. <laughs> Ciągle o tym zapominam. Chodź, skarbie, idziemy. Tak, chodźmy. Jaka Lunar? <gasps> Powrócił. Spójrz. Huh? Kochanie, mieliśmy iść do automatów. Ten morderca znowu powrócił. O co chodzi? Przestał chodzić od momentu, kiedy był na pogrzebie Lunar.
Co wy się tak wszyscy gapicie? Nie widzieliście nigdy chłopaka w żałobie? A może mój powrót was przeraził? Bo wszyscy mi wmawiają, że jestem mordercą.
Chodź, kochanie.
Przynajmniej wszyscy możemy teraz razem przeżywać. Dziękuję, Feli. Ja zawsze w ciebie wierzyłam. Nigdy nie byłeś mordercą. Kopę lat. Minęło trochę. Bracia? Bracia forever, stary. O co tu chodzi? On niby był mordercą naszej przyjaciółki Lunar. Zresztą bardzo podobna do ciebie. Trochę już lat minęło, wszyscy zdążyli zapamiętać, ale teraz dla nas jest to taki wielki szok, że tu wtargnął. Bo wiesz, on chwilę sobie siedział w więzieniu, ale nic na niego nie mieli, więc go wypuścili. Co? Jakie morderstwo? Opowiedz mi teraz o tym. Jak do mnie przyjdziesz na nocowankę, wtedy ci wszystko powiem. Wpadnij, stary, dziś na biesiadę. Feli też będzie. Powspominamy stare czasy, okej? Jasne, będę. Tak trzymaj, koleś, w tobie jest siła. Chodź, skarbie, idziemy na schody. Chcesz do nas dołączyć na schody? Pierw się troszkę porozglądam. Okej, chodź, skarbie. Chodź, może pójdziemy. Oprowadzę cię po klasie. Okej. Hej! Taka piękna dziewczyna z książką. Wyrzuć tego śmiecia. Ten śmieć w tym momencie jest dla mnie bardziej wartościowy niż ty. Hej, hej, chciałem tylko... Nie można, bo co, niedostępna jesteś? A jeśli bym była, to co? Przecież mnie nie zmienisz na siłę. Ja mogę sama siebie zmienić, ale nie ty mnie. Cięta jesteś na mnie, bo co, boisz się mordercy? W przeciwieństwie do ciebie ja się niczego nie boję i się nie stresuję każdym dniem. Każdym dniem? Przynajmniej nie muszę się bać, że policja mnie może złapać i pójdę w kajdanki. <laughs> Masz ciętą ripostę, skarbeczku. Co? Lunar na pewno by była z ciebie zadowolona, że pierwsze co podrywasz nową dziewczynę, która weszła do tej szkoły. Nie wspominaj o tej dziewczynie. No dawaj, zabij mnie. Tak jak ją zabiłeś. Nie waż się, kurwa, w ten sposób do mnie mówić, bo tego pożałujesz.
Suka.